Jurek, jak ocenisz zdjęcia tegorocznej edycji?
No przede wszystkim jedna rzecz, że jest ich dużo więcej. No i są dużo bardziej, że tak powiem, wartościowe, bo są ciekawsze. Ja drugi raz uczestniczę w jury tego konkursu, no i widzę, że jest duża progresja. No i znaczy się, że chcemy fotografować sport i fotografujemy to coraz lepiej, no.
Zdjęcia czwartej edycji jak co roku y, satysfakcjonują jury. Mamy trudny orzech do zgryzienia. Y, zawodowcy są przez nas wyjątkowo surowo oceniani. Jeżeli chodzi o amatorów, również prezentują wysoki poziom. Zresztą co roku ich zdjęcia to miód na serce całego jury.
Urzekła mnie ilość zdjęć. Dwa, ponad dwa tysiące zdjęć to jest naprawdę ilość imponująca, co świadczy o popularności tego gatunku fotografii w Polsce. Dużo jest zdjęć amatorów i jest na wysokim poziomie. Z profesjonalistami jest troszeczkę tak, że jest dużo zdjęć, ale niewiele tych naprawdę dobrych zdjęć. Na szczęście są one i, i, i da się zauważyć te dobre zdjęcia. Natomiast ogólnie jestem rozczarowany tym, tutaj troszeczkę z własnego podwórka, że tak niewiele jest zdjęć ze sportów motorowych, a w sumie jakby na to nie patrzeć, jesteśmy motoryzacyjną, znaczy jesteśmy potęgą w motorsporcie, począwszy od Dakaru przez wszystkie inne rajdy, motocykle i tak dalej, i tak dalej. Tego sportu jakby w tym konkursie jest w zasadzie troszeczkę mało. W tym roku nagrodą jest ten właśnie aparat. To jest aparat, który niejako przebojem wdziera się w obszary fotografii sportowej. Jest to bezlusterkowiec mały, kompaktowy aparat, który w zasadzie potrafi to samo, co duże, dedykowane do fotografii profesjonalnej aparaty reporterskie. No i ciekaw jestem właśnie, czy osoba, które, w ręce której wpadnie ten aparat, będzie zadowolona z, te, z tego aparatu i zrobi z niego porządny użytek.
Nas interesuje szczególnie fotografia sportowa. Być może w przyszłości uda się nawi- nawiązać współpracę. Dlaczego by nie wybierać w przyszłości zdjęcia ze Stadionu Śląskiego? Jeżeli będzie kilkanaście imprez w roku przyszłym, bardzo dobry pomysł.
Szczecinek oceniam jako fascynujące miejsce, czuję się tam jak w domu. Bardzo cieszę się już na samą myśl o powrocie do, do Szczecinka. Jest tam masa serdecznych ludzi, którzy cieszę się, że wspierają co roku Polski Konkurs Fotografii Sportowej. Bez nich trudno byłoby organizować kolejne edycje.
To ładne miasto, bardzo sympatyczni ludzie, bardzo fajnie się tam pracowało i bardzo miło było. Szkoda, że w tym roku niestety nie będę mógł być na gali, bo będę na Pucharze Świata w skokach narciarskich w Wiśle. No i mam trochę taki, taki, taki trochę no, żalik, no trudno to do tego, że, no, że mnie tam nie będzie, a chciałbym być.